Panie Morawiecki, proszę Państwa, do nas, bo do Morawiecki to doskonale sobie zdaję z tego sprawę. Skutki tych prywatyzacji, proszę Państwa, będziemy odczuwać już nie tylko w postaci kiepskich dochodów, bo korporacje, które na bazie polskiego majątku zmonopolizowały rynek, już nie pozwolą nam zarabiać. Pozwolą nam pracować u siebie i grosze zarabiać. Ale są jeszcze inne aspekty, z których dopiero właśnie sobie dziś zdałem sprawę takiego rozdawnictwa majątku narodowego. Proszę Państwa, fabryka papieru w Kwidzynie, jak wiemy, oddana tam za jakiegoś symbolicznego dolara. Monopolista. Jak wiemy, ceny papieru ostatnio do ksero, ryza papieru 500 kartek, do 32 zł doszła, tak? 32 zł. Przy rozwoju biurokracji podnieśli nam ceny papieru. Przy wytrzebieniu polskich lasów, gdzie surowiec powinien być tani, papier pojechał do 32 zł. No bo niby, wiecie, droga energia, wina Putina. Ale proszę Państwa, nagle ten papier spadł o 50%. Już można kupić za około 16 zł ryzę. Proszę Państwa, ktoś ewidentnie, wiedząc, że ma monopol, przez rok trzymał wysoko cenę papieru, zarobił krocie na tym. Zarobił krocie. Myślicie, że jakiś urząd antymonopolowy, coś w tym stylu, że ktoś będzie robił jakieś dochodzenie, pozwalają tym zachodnim koncernom nas łupić i my znowu ich wybierzemy? Bo jakaś bitwa trwa w mediach, o jakieś wartości walczą, proszę Państwa. Ja w ogóle tego nie rozumiem, to do mnie nie dociera. O co oni się sprzeczają? Jakieś wartości? Ja, obywatel, chcę mieć willę z basenem. I tak macie rządzić, żebym ja w krótkim czasie tę willę miał. A te wartości to sobie w nos wsadźcie. To na mnie w ogóle nie działa. Że coś tam powyzywacie, czy nawet pobijecie. No fajnie będzie zobaczyć, pośmieję się, jak dostaliście tam w nocha, ale ja i tak na was nie zagłosuję. Ja zagłosuję na ruch dobrobytu i pokoju. Prawdziwa nowość na rynku. Tego jeszcze nie było. A o tym wszyscy marzymy. O normalności.
Zwróćcie Państwo uwagę, mają monopol w pewnych branżach i zrobią taki skok przez rok, zarobią mnóstwo kasy na nas, a potem się wycofają i jest okej. Pomidory potrafiły być po 30 parę złotych, tak? W tym sezonie. Dziś są po 2 z kawałkiem. No proszę Państwa, no to takie skoki? Jak to? No to gdzie to ta stabilizacja? Co tu jest grane? I mówię o importowanych, tak? Z Holandii importujemy pomidory po 30 parę złotych, proszę Państwa. Tak jakby nie było jakiegoś programu wsparcia dla tych polskich farmerów, żeby mogli te pomidory... Że w ogóle, proszę Państwa, my możemy bardzo dużo, bardzo dużo, jak się ma rząd po swojej stronie. Możemy sobie robić fajne wymiany, mieć wszystko tanie. Banany, pomidory, to wszystko może być tanie. Banany są stosunkowo tanie w Polsce, nie powiem, czy zima, czy lato. To jest jakoś tam załatwione. Nie wiem, jak to działa, dlaczego są takie tanie banany, ale widać, że to dobrze działa, tak? Ale to samo możemy mieć z każdym innym produktem. Cena może być stabilna, a nie jakieś takie razy 10 wahania, tak? Razy 10 w przypadku pomidorów. No to skandal.